Mongołowie są w odwrocie. Uderzymy, nim się przegrupują i jutro zakończymy wojnę.
Posłałeś naszych na śmierć.
Są żołnierzami.
Ich krew jest na naszych rękach. Znajdę drogę przez most. Otruję wroga.
To akt terroru.
Staram się ocalić nasz lud.
I chcesz, by się nas bali? Jeśli będziesz kroczyć tą ścieżką, będziesz taki sam jak Mongołowie.
Będę lepszy, bo z nimi wygram.
Uczyłem cię honorowej walki.
Honor zginął na tamtej plaży. Han zasłużył na cierpienie.
Poddajesz się emocjom.
Poświęciłem wszystko, by ocalić nasz lud. Dałem mu nadzieję, a ty nic!
Jinie,
Nie. To koniec.